Jesteśmy w miejscowości Eisenstadt w południowej Austrii. To właśnie w tym budynku mieści się prokuratura, którą prosił o pomoc pan Patryk Schittek. Tutaj obywatel austriacki, którego synek został wywieziony do Rosji, do Nowosybirska. I tutaj pan Patryk nie może doczekać się odpowiedzi, dlaczego ta prokuratura kompletnie nic nie wykonała, jeśli chodzi o odzyskanie jego synka. Poskarżył się do jednostki nadrzędnej w Wiedniu. Jego adwokat napisał pismo, w którym no, domaga się podjęcia działań w ramach struktury Interpolu, jeśli chodzi o ściganie za to, co jest taką normą w świecie europejskim, czyli bezprawne wywiezienie dziecka za granicę. Będziemy w takim razie pytać, co dzieje się w, w przypadku Unii Europejskiej, która ma instrumenty, by domagać się respektowania praw również międzynarodowych. Wiemy, że Austria zajmuje szczególne miejsce, jeśli chodzi o kwestie związane ze współpracą z Federacją Rosyjską. Na terytorium Rosji nie toczą się działania wojenne. W Nowosybirsku wojny nie ma, więc pytanie, jak funkcjonują te dwustronne relacje, jeśli chodzi o kwestie zabezpieczenia wzajemnych e, interesów. Tutaj pan Patryk Schittek podnosi, że dziecko z Austrii zostało przekazane do Rosji, więc w ramach wzajemności dobrze by było, gdyby również jego synek wrócił do Austrii. Dlatego będziemy pytać, co dzieje się w tym zakresie. Tutaj mamy cały, całe centrum prawne, jeśli chodzi o wymiar sprawiedliwości. Tutaj również działa prokuratura, którą będziemy pytać o szczegóły, jak również jednostkę nadrzędną w Wiedniu. Jesteśmy w Wiedniu przed budynkiem Ministerstwa Spraw Zagranicznych. To tutaj między innymi trafiła sprawa austriackiego obywatela o nazwisku Patryk Schittek, który próbuje odzyskać swojego syna, również obywatela austriackiego. Chłopiec ma w tym roku siedem lat i przebywa na terenie Rosji w Nowosybirsku. Tutaj w ramach konwencji haskiej ojciec próbuje odzyskać dziecko. Jak na razie nie otrzymuje pomocy ze strony instytucji austriackich, ministerialnych. Chcemy dowiedzieć się, jak wygląda w tej chwili ta sytuacja właśnie w, we współczesnej Unii Europejskiej, we współczesnej Austrii, ale również jeśli chodzi o kontakty międzynarodowe w ramach Konwencji Haskiej. Ojciec podkreśla, że jedno z dzieci zostało w ramach Konwencji Haskiej przekazane do Rosji, że ta bilateralna współpraca nadal istnieje. Domaga się teraz na podstawie dokumentacji, którą uzyskał tutaj w sądach austriackich, by jego syn w ramach właśnie wzajemności został przewieziony z terenu Rosji do Austrii. Będziemy pytać również Ministerstwo Sprawiedliwości o ten przypadek. Sprawa jest bardzo ciekawa i będziemy na bieżąco informować o tym, w jaki sposób tutaj funkcjonuje nie tylko kwestia medialna, nie tylko kwestia taka oficjalna, ale również ta skuteczna, jeśli chodzi o kwestie międzynarodowe w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym. Otrzymaliśmy informację w Ministerstwie Sprawiedliwości w Wiedniu, że można spotkać się z przedstawicielem biura prasowego. Należy się umówić jednak na spotkanie. Oczywiście będziemy występować o to. Sprawa jest bardzo ciekawa. Chodzi o kwestię wzajemnej współpracy w ramach odzyskiwania dzieci w Unii Europejskiej, jeśli chodzi o kontakt z Federacją Rosyjską.